Zagadka Stonehenge. Mimo wielu teorii dotyczących celu i sposobu budowy Stonehenge, prehistorycznego kręgu kamiennego w Anglii, jego dokładne przeznaczenie i metody konstrukcji pozostają niejasne. Czerwone deszcze w Kerali. W dwa tysiące pierwszym roku w indyjskim stanie Kerala spadły deszcze, które zabarwiły się na czerwono. Mimo badań sugerujących, że kolor mógł pochodzić od spór lokalnych alg, dokładne źródło i przyczyna zjawiska nie zostały ostatecznie potwierdzone. Wyspy flotujące w jeziorze Titicaca. Uros, ludność żyjąca na pływających wyspach na jeziorze Titicaca w Peru, buduje swoje wyspy z trzciny. Mimo badań, procesy utrzymania tych struktur w dobrym stanie przez wiele pokoleń są nadal nie w pełni zrozumiałe. Sygnały radiowe z kosmosu. Szybkie rozbłyski radiowe są intensywnymi impulsami radiowymi pochodzącymi z kosmosu, trwającymi tylko kilka milisekund. Ich pochodzenie pozostaje nieznane, mimo wielu badań. Sfinks z Gizy. Dokładna data powstania i pierwotny cel Wielkiego Sfinksa w Gizie w Egipcie nadal są tematem debat i badań. Zwierzęta z Diatlow Pass. Niewyjaśniona śmierć dziewięciu rosyjskich turystów w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w górach Uralu, którzy zmarli w tajemniczych okolicznościach. Śledztwo wykazało, że ich namiot został rozcięty od wewnątrz, a ciała miały liczne obrażenia wewnętrzne bez zewnętrznych śladów walki. Niewyjaśnione zaginięcie Amelii Earhart. Amelia Earhart, pionierka lotnictwa, zniknęła nad Pacyfikiem w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku podczas próby okrążenia Ziemi. Mimo wielu poszukiwań, jej samolot nigdy nie został odnaleziony. Tajemnicze dziury w Syberii. Od tysiąc dziewięćset czternastego roku w północnej Syberii pojawiają się dziwne i ogromne dziury. Ich pochodzenie jest badane, ale nie ma jeszcze pełnego wyjaśnienia ich powstawania. Zjawisko Hessdalen Lights. Światła obserwowane w dolinie Hessdalen w Norwegii odgrywają główną rolę w jednej z najbardziej tajemniczych, niewyjaśnionych obserwacji. Pojawiają się nieregularnie i do tej pory naukowcom nie udało się ustalić ich przyczyny. Zniknięcie ekipy kolonizacyjnej na Roanoke. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku angielska kolonia na wyspie Roanoke w dzisiejszej północnej Karolinie w U S A zniknęła bez śladu, pozostawiając po sobie jedynie tajemnicze słowo Croatoan wyryte na drzewie.